Ostatnio zajrzałam do sklepu H&M. Nie jest to raczej sklep, który często odwiedzam. Jakoś nie potrafię tam się odnaleźć. W każdym razie zaciekawiły mnie promocje na dziale damskim, a przyznam się, że poszłam tam tylko i wyłącznie na dział męski. Pierwsza rzecz, którą sobie wypatrzyłam, to była ta oto bluza. Szara, różowa, troszkę elementów złotych, sportowa. Myślę, że w Polsce 30 kilka złotych będzie kosztowała, ponieważ tutaj za nią zapłaciłam 10 franków, co jest po prostu tyle co nic. Bluza jest, jak widać, krótsza tutaj z przodu i ogólnie jest krótka, także pępek być może widać, być może nie. Za to fajne są długie rękawki. Myślę, że do niej odpowiednie są z pewnością różnego rodzaju spodnie sportowe. Mam takie moje ulubione szare dresy Fila, także na pewno będą pasowały. Na rower idealna. Szeroka, luźna, ale myślę, że równie dobrze sprawdzi się z jeansami i nawet zaryzykowałabym stwierdzenie, że nadaje się do spódniczki, tylko jeszcze takiej nie mam. Myślę, że taka w kształcie litery A, także pomyślę, może coś tam się uda nam jeszcze z tym fantem zrobić. I druga bluza to jest coś, czego miałam początkowo nie kupować, ponieważ no, jest ona dosyć szeroka, dosyć spora, ma jasny kolor, kojarzy mi się raczej z taką piżamką niż z czymś, co można w tym chodzić na co dzień. <clears throat> W każdym razie wiedziałam, że jak jej nie kupię, to te niebieskie oczka będą za mną chodziły tak długo, aż w końcu się namówię i pójdę do sklepu. Bardzo mi się te kociaki podobają. Dodatkowo fajny jest ten napis Feline. Co do tej bluzy, no nie wiem, no ta z kolei jest dłuższa, z tym, że ma krótkie rękawki. Takie 7/8 powiedzmy. Ale myślę, że da się z nią coś zrobić, żeby ten charakter piżamowy trochę zakryć. Myślę, że ją połączę z takimi leginsami, które mają elementy ekoskóry. Także myślę, że do tego jakieś może buty takie trochę rockowe i będzie ok. Także mam te dwie rzeczy. <clears throat> Jak mówię, w Polsce raczej też bez problemu je dostaniecie. Jeśli chcecie wiedzieć, jak skomponowałam zestawy stylistyczne, zapraszam na mojego bloga, ponieważ już niedługo pojawią się na pewno zdjęcia ze stylizacjami.